Najbardziej szkodliwą żywnością w okresie menopauzy nie jest cukier, nabiał ani gluten. To produkty, które kobiety po 40 jedzą codziennie, myśląc, że są zdrowe, a które w rzeczywistości pogarszają objawy menopauzy. Zaburzają hormony, wywołują stany zapalne jelit i rozregulowują metabolizm. Dlatego wiele kobiet nagle tyje, czuje wzdęcia mimo małych porcji, traci energię i wygląda na opuchnięte. Nie chodzi o kalorie, lecz o dodatki chemiczne, takie jak karboksymetyloceluloza czy polisorbate 80, emulgatory znane z kosmetyków i przemysłu. Uszkadzają one śluzówkę jelit i mikrobiom, co przy spadku estrogenu pogarsza każdy objaw menopauzy. Najbardziej niebezpieczne są ultraprzetworzone produkty, sosy light, batony proteinowe, fit, przekąski z długą listą składników i sztucznym błonnikiem. Choć brzmią zdrowo, niszczą hormony i trawienie od środka. Właśnie tu pomocny jest shilajit, silny, naturalny składnik wspierający kobiety po 40 w równoważeniu hormonów i odciążaniu wątroby oraz jelit, zmniejsza stan zapalny, wspiera energię komórkową, poprawia krążenie i łagodzi typowe objawy menopauzy. Stabilizuje nastrój, sen i pomaga utrzymać energię przez cały dzień. Link do produktu znajduje się w moim profilu.